Hej, witam w kolejnym odcinku vloga i dzisiaj porozmawiam, powiem Tobie po prostu o paru rzeczach związanych z tym, że dlaczego nie zawsze warto przekonywać inne osoby do swojej racji. Wczoraj była Wigilia i pewnie wiele z Was mogło usłyszeć takie słowa typu no idź, osoby w młodym wieku, nie wiem, osiemnaście dziewiętnaście lat, że no idź na te i te studia, bo zawsze warto mieć jakiś zawód i tak dalej, przynajmniej stała płaca będzie czy coś. Pomimo tego, że dużo osób w młodym wieku wie, że już nie trzeba iść na studia, żeby dobrze zarabiać, a szczególnie w takich branżach typu, nie wiem, informatyka, grafika lub marketing chociażby, naprawdę. To nie są zawody, do których trzeba mieć papierek. Tutaj powiedzmy sobie szczerze, studia są po to, żeby mieć papierek, tylko i wyłącznie, ewentualnie jeszcze, żeby poznać ludzi, ale naprawdę, jeżeli ktoś chce sobie oszczędzić te cztery pięć lat, to nie musi iść na te studia i wystarczy, że zainwestuje ten czas w doszkalanie siebie, szukanie różnych, nie wiem, miejsc pracy, w których może się zatrudnić, zdobyć doświadczenie lub po prostu samemu realizować jakieś zlecenia. To naprawdę nie jest jakiś totalny nie wiadomo co, tylko tak wyglądają dzisiejsze realia na stan dwa tysiące dwudziesty drugi, no zaraz dwudziesty trzeci tak naprawdę. Ale wracając do tematu, dlaczego nie zawsze warto przekonywać innych do swojej racji. Jeżeli ktoś jest w wieku starszym, powiedzmy te czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, no to on już swoje przeżył. No bliżej niż dalej, szczerze mówiąc. I taką osobę ciężko jest nakłonić, żeby zmieniła swoje zdanie dla nas. Czyli jeżeli my mamy osiemnaście lat, ktoś ma pięćdziesiąt lat i ktoś ci coś mówi, to mówi dlatego, bo on tak uważa. Nie dlatego, że tak jest, tylko on tak uważa. I pomimo tego, że mówilibyśmy jakieś dobre argumenty, podawali jakieś przykłady i nie, nie wiadomo co robili, to ciężko będzie przekonać taką osobę na, do naszej racji, pomimo tego, że w wielkim, z wielkim prawdopodobieństwem będziemy mieli tą rację większą. Także nawet jeżeli ktoś startuje swój biznes i inna osoba na tej wigilii <laughs> będzie mówiła, że no po co, po co to startujesz, przecież i tak nic nie zarabiasz teraz, później będziesz tylko wydawał, nie wiadomo czy to się w ogóle uda, lepiej iść do pracy, coś tam sobie pozarabiaj, znajdź jakiś zawód, ustatkuj się. Jakby jeżeli ktoś przeżył tak czterdzieści pięćdziesiąt lat, no to raczej nie uwierzy w to, że rzeczywiście może pierwszy rok działając na swoim będzie ciężkie, ciężki, ale następny może być dużo lepszy, a już za pięć lat to w ogóle można naprawdę zmienić życie swoje i innych w otoczeniu. Także naprawdę niejednokrotnie może się okazać, że próba zmiany kogoś nastawienia może być tylko i wyłącznie stratą czasu. Mojego, twojego, kogoś innego czasu. Bo tak czy inaczej ta próba jakby zmiany kogoś zdania skończy się na tym, że albo ty, albo druga osoba powie, że no dobra, coś tam, coś tam i zacznie inny totalnie temat. Także na następny raz warto się zastanowić, czy opłaca ci się po prostu, czy chcesz wchodzić w taką rozmowę, w taką dyskusję odnośnie tego, że warto pójść na te studia, albo warto pójść do takiej, takiej pracy, pomimo tego, że ty już masz ustalone cele i masz rozpisane, co chcesz zrobić. Czy może nie łatwiej będzie zgodzić się z drugą osobą, zgodzić się, ale nie zrobić tego, co powiedziałeś, na co się zgadzasz. I o ile nie są to jakieś zgody na to, że pójdę do tej pracy czy coś, tylko zgodzisz się ze zdaniem, ze zdaniem danej osoby, że warto pójść do pracy, a nie, że rzeczywiście pójdziesz do tej pracy. To jest oczywiście przykład. Ja nie mówię, że praca jest zła. No, nie mówię tego. Nie chcę, żeby to tak wybrzmiało. Chcę, aby, abyś zrozumiał, że rzeczywiście czasami dążenie do tej swojej racji może być najzwyczajniej w świecie nieopłacalne dla ciebie. Bo teraz patrz na koszty alternatywne. Jeżeli będziesz chciał kogoś przekonać do swojego zdania, pomimo tego, że ktoś ma swoje zdanie, no to musisz się wymęczyć, musisz się nagadać. Zamiast miło spędzić ten czas, mówię tutaj oczywiście o Wigilii, no to będziesz musiał się produkować, może się kłócić nawet. I po co? Po co to? Naprawdę jakby są święta, jest Wigilia. Spędźmy ten czas rodzinnie, a zamiast się, nie wiem, wykłócać o to, czy warto, czy nie warto iść na studia. Naj, naj, najzwyczajniej w świecie. Usiądź, wróć do domu, w sensie wiadomo, <laughs> spędź Wigilię, ale wróć, rób swoje, rób to, co uważasz i dowieź to, o czym mówiłeś, aby na następny rok mieć już argumenty, które potwierdzają to, o czym powiedziałeś. Czyli, że rzeczywiście mając firmę można powiedzmy tyle i tyle zarabiać i wcale studia nie są potrzebne do tego, aby dobrze zarabiać w tych czasach. Także tyle ode mnie. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w jutrzejszym vlogu. Jak co dzień. Cześć!